Za chwilę przejdziemy do rozdawania pucharu w pierwszej kategorii. Dla nas to było bardzo ważne, dlatego że roadbooki, którymi posługiwali się wszyscy zawodnicy, były nowymi roadbookami, jak na pewno zauważyliście. To było takie przejście i dla tych, którzy je tworzyli, czyli Grzegorz i ja, ale też myślę, że dla większości z Was nowe doświadczenie. Myślę, że się udało. Oni to sprawdzali, czekaliśmy z takim napięciem, aż przyjadą, osiągną metę i powiedzą, czy jest ok, czy nie jest ok. Mówili, że jest ok, więc spokojnie puszczaliśmy rajd. Eryku, Damianie, bardzo dziękujemy.
S4 Moto, KTM 450, także pana Jacka Bartoszka zapraszamy. I tu chyba jest najmniejsza różnica czasowa w dzisiejszych zawodach, bo różnica między pierwszym a drugim zawodnikiem to jest tylko 16 sekund. Kategoria motocykle, Puchar Polski. Wiadomo, że musi startować trzech zawodników, żeby był sklasyfikowany. I miejsce pierwsze, chłopaczki spod samiuczkich Tater, czyli ATV Janosik, trzech zawodników. Toyota Hilux Overdrive. Kuba jeszcze nie zdążył się rozebrać, bo jeszcze jeździł odcinki, trenować, żeby na kolejnym rajdzie znowu wygrać. Także miejsce pierwsze, Orlen Racing Team, Kuba Przygoński i Timo Gotsch. Proszę bardzo, jak to dobrze mieć kibiców. I na miejscu pierwszym z numerem 403 Goczał Michał i Heller Kamil. Automobil Grupa Kraków. Klatach Dacia Duster. A nie otwieram.
I miejsce pierwsze w kategorii S2 numer 257 Jazik Dominik i Kruszewski Krzysztof. Protokół 4 razy 4 zł. Gratulacje dla tych panów, klasyfikacja generalna. Także było co.